Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. W norweskich mediach szerokim echem odbiły się zarówno wczorajsza wizyta prezydenta Andrzeja Dudy w Ukrainie, spotkanie z prezydentem Zełenskim, jak i jako pierwszy polityk wystąpienie przed ukraińskim parlamentem, jak i wczorajsze ciekawe wypowiedzi polskiego premiera Mateusza Morawieckiego na temat norweskich pieniędzy. Pierwsze wystąpienie, pierwsza wizyta wywołała podziw i zainteresowanie oraz duże oklaski, a z kolei drugie wystąpienie wręcz przeciwnie. Na szczęście jednak ważniejszą figurą jest prezydent, jak i ważniejsze są słowa, czyli zapewnienie polskiego prezydenta o wspólnych z Ukrainą kontrolach granicznych niż słowotok w wykonaniu polskiego premiera Mateusza Morawieckiego. Fundacja wspierająca norweskie związki zawodowe znalazła winnego wysokich cen energii elektrycznej w Norwegii. Jest to sprzedaż energii elektrycznej poza granice Norwegii, m.in. do Wielkiej Brytanii czy do Niemiec, a rozwiązanie jest proste, należy renegocjować umowy. Operator norweskich sieci uważa, że jest wręcz odwrotnie i właśnie z tej sprzedaży pokrywane są m.in. w dużej części koszty użytkowania sieci. Dlatego moim zdaniem potrzebne jest rozwiązanie i powołanie kolejnej komisji złożonej z niezależnych ekspertów, m.in. ciebie czy ciebie, i wtedy wszystko już będzie jasne. Ceny warzyw rosną. Tego ukryć się nie da i to widzimy wszyscy. Jednak z najnowszych analiz wynika, że ceny warzyw w Norwegii rosną dużo wolniej niż w Europie. W Norwegii wzrosty są w wysokości 0,3%, a w Europie w strefie euro 9,5%. I dzieje się tak m.in. z powodu niższych cen warzyw, które były wcześniej, także procentowe wzrosty są wyższe oraz z powodu umów handlowych i umów rolnych w Norwegii, które uniemożliwiają wysokie wzrosty. Eksperci szacują, jeżeli takie wzrosty będą dalej, to być może ceny warzyw w Norwegii będą takie same jak w Europie lub nawet niższe. I na przykład taka cena ziemniaka w Norwegii spadła o 1,1%, a w Europie wzrosła o 9,4%. Polska wypowiedziała umowę gazową z Rosją podpisaną przez oba państwa w roku 1993. Wypowiedzenie umowy oznacza zakończenie polsko-rosyjskich relacji gazowych oraz to, że Polska nie będzie już kupowała rosyjskiego gazu. Przyspieszenie tej decyzji wynika oczywiście z ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Sympatyczny Norweg pokazał wszystkim niedowiarkom, że koniec może też być nowym początkiem. Pan Kaj spełnił swoje nastoletnie marzenie i jako osoba dorosła zaczął pracować w biznesie funeralnym, czyli pogrzebowym.
Jednak po kilkunastu latach pracy z małomównym klientem zatęsknił za bliskością i ciepłotą ludzkiego ciała, dlatego zaczął pracować jako kierowca pogotowia. Jednak kiedy w ubiegłym roku stracił aż czterech swoich bliskich, stwierdził, że znowu chce zająć się biznesem funeralnym i założy swój wyjątkowy zakład pogrzebowy, gdzie pogrzeby będą odbywały się przez cały tydzień, praktycznie 24 godziny na dobę. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.